Oto tak, przywitajcie YouTube, mi się popsuło coś z nagrywaniem, sorry, sorry, sorki, sorki, jeszcze raz sorki. I tak, tutaj będziemy, zrobimy, enchantownię robiłem, coś się popsuło, nie chciało się nagrywać, więc musiałem coś zaradzić jak najszybciej. Tam pozdrawiam cię, pozdrawiam cały serwer, czyli Saficraft i, i resztę, ekipę. Pozdrawiam też całą ekipę. No to tyle chyba wystarczy. Sprawdzę im, skąd mają takie itemy. No mają. Zobaczymy, czy jest to wgrane. O, Damian dzwoni, widzę. Siema. Nagrywam jak coś. Tutaj mamy spawn, zrobiłem już to. Tutaj jak widzicie
Co ty zrobiłeś?
są minigamesy. Spawn ktoś robił, ja tego nie robiłem, niedługo na serwerze nie było.
Ja robiłem spawn.
Ja minigamesy.
To pozdrawiam tych, co robili.
Ja robiłem tylko spawn, tylko ja.
Ja przywitaj YouTube. Zrobimy, muszę... Wow!
Tutaj macie cały mój spawn.
Wiem, widziałem Damian. To tak. Tutaj musimy... Tak zrobimy. Zrobimy szybki, jak najszybciej się da. O, bo są dziurki. Bez skojarzeń. Dobrze, to na tyle by było chyba z tego odcinka. Zachęcam do grania i cześć!